Martyna, jesteśmy w wyjątkowym miejscu na planie MasterChefa Nastolatki i ja się tak zastanawiam, co ty tutaj robisz?
Yy, udaję, że się na czymś znam, a mianowicie udaję, że się znam na gotowaniu, a tak szczerze to bardzo uczciwie powiedziałam od samego początku, że gotowanie nie jest moją najmocniejszą stroną. Yy, ja jestem tu po to, żeby rozmawiać z młodymi głowami, żeby wspierać tych cudownych ludzi, którzy są pełni pasji, którzy dzielą się tą pasją z innymi. Yy, I to jest naprawdę wielki przywilej, że mogę tu dzisiaj być.
Tak, na, pe- i na pewno to jest to wielki przywilej i powiem ci, że też ogromna przyjemność ciebie oglądać tutaj właśnie z tymi uczestnikami. Ja się tak zastanawiam, czy ty masz jakąś ulubioną swoją potrawę kulinarną, nawet jak nie gotujesz, to jak ktoś ci przyrządzi coś pysznego.
Słuchaj, ja tutaj podpatruję, co oni robią ym, i y, też łapię inspirację. Przyznaję, że jestem mega fanką ym, ym, fondanta czekoladowego. I dzisiaj jest w repertuarze. Podobno ma być jeden specjalnie odłożony nawet dla mnie. Ale tak na serio, no jestem łasu, łasuchem, więc to, co słodkie mi tutaj bardzo, <laughs> bardzo mi tu pasuje. Cieszę się, że nie pracuję tu na stałe w jakimś sensie, bo wiesz, obawiam się, że nic innego bym nie robiła, tylko jadła, jadła.
Powiem ci, że przecież ty oprócz córki biologicznej masz też córkę taką z wyboru, prawda? Naszą piękną. I ja się zastanawiam, a czy żebym nie pomylił imienia?
Kabula, Kabula.
Kabule. Kabule, przecież ja dzisiaj nawet słucham utworu jej, Believe, i powiem ci, że się bardzo wzruszyłem i powiem ci, że to jest też przepiękna historia, że dałaś szansę właśnie takiej osobie, która mogła rozwinąć skrzydła, mogła pójść na prawo i spełniać swoje marzenia.
Tak naprawdę to nie ja, tylko wy, bo to jest zasługa wszystkich tych, którzy, którzy wspierali Kabulę od samego początku, tych, którzy wspierają też Fundację Unaweza. A rzeczywiście Kabula pięknie wykorzystała tę szansę. Studiuje na drugim roku prawa w Tanzanii, na Uniwersytecie w Aruszy. Jest świetna, śpiewa, jak zresztą widziałeś i słyszałeś, więc ma wiele pasji i jest też dla mnie bardzo ważną nauczycielką.
Czego na przykład nauczyła cię i Marysia, czego cię nauczyła Kabula i młodzi ludzie, czego cię nauczyli?
Wiesz co, nauczyło mnie to wielkiej pokory przede wszystkim i takiego, takiej głębokiej świadomości, że mm, my dorośli nie mamy monopolu na wiedzę. Tak? To, że przeżyliśmy życie, to nie znaczy, że jesteśmy ekspertami. Serio. To znaczy doświadczenie jest ważne, ale to nie jest jedyna rzecz. Myślę, że żyliśmy w takim, w takim, takich czasach, że o wielu rzeczach się nie rozmawiało, zamiatało się je pod dywan. Byliśmy nauczeni, że jakoś tam się załatwia pewne sprawy, ale to wcale nie jest dobrze, to jakoś. I ja mam raczej taką otwartość i ciekawość jej świata i codziennie się uczę czegoś nowego od mojej córki. Chłonę świat młodych ludzi, zaciekawiam się tym, co robią, czym się interesują. I w ogóle tego mi brakuje w relacjach młodego pokolenia i tego starszego pokolenia, do którego ja się zaliczam. Brakuje mi takiego um, takiej w ogóle uważności na młodych i tego, żeby dać młodym głos. I to właśnie staramy się robić y, każdego dnia w projekcie Młode Głowy, otwarcie o zdrowiu psychicznym.
Właśnie i może nie każdy o tym wie, że ty w tym projekcie pomagasz młodym i też była taka sytuacja z otoczenia twojej córki, prawda, że była dziewczynka, która miała, miała problem po prostu ze sobą, chciała popełnić samobójstwo i ty jej pomogłaś, wyciągnęłaś pomocną dłoń i założyłaś właśnie tą organizację. Czy mogłabyś więcej coś opowiedzieć o tym?
Wiesz, to, to właściwie każdy z nas może pomóc. Każdy z nas może zastosować tę pierwszą pomoc psychologiczną i do tego bardzo zachęcamy, do tego, żeby zauważyć, żeby być z tą drugą osobą i żeby jednak normalizować sięganie po pomoc, bo to jest naprawdę bardzo ważne. Czy to jest pomoc psychologiczna, czy psychiatryczna, specjalistyczna, to to jest naprawdę bardzo ważne. Dlatego słuchajcie, nie bagatelizujmy żadnych, absolutnie żadnych sygnałów. A ja jestem, ja naprawdę czuję, że, że zdrowie psychiczne młodych ludzi jest dzisiaj najważniejszą rzeczą, że nie ma pilniejszej sprawy, którą powinniśmy się zająć. Dlatego Fundacja Unaweza jest inicjatorem i organizatorem projektu Młode Głowy, do którego zapraszamy wielu ekspertów i, i specjalistów. Nasz program profilaktyczny Godzina dla Młodych Głów jest realizowany w ponad... Jest realizowany, czekaj, żebym nie skłamała, w, nie, w blisko tysiąc pięćset szkołach, yy, więc jest tysiąc pięćset szkół, trzysta tysięcy dzieciaków objętych programem profilaktycznym, a to, czego ja bym naprawdę chciała i będę zresztą yy, bardzo o to wnioskować, żeby każde dziecko w Polsce było objęte takim programem profilaktycznym, gdzie mówimy o emocjach, gdzie mówimy o stawianiu granic, gdzie tak naprawdę mm, yy, jesteśmy po prostu uważni na to, yy, czego też dzieciaki potrzebują.
Ty w ostatnim wywiadzie, jeszcze już tak na sam koniec wspomnę, że mówiłaś o tym, że trochę żałujesz, że w tych swoich takich etapach granicznych w swoim życiu nie korzystałaś z pomocy specjalisty, terapeuty, bo może byś y, dzięki temu coś nowego odkryła. Ja się tak zastanawiam właśnie, y, czy jakbyś mogła cofnąć czas, to faktycznie sięgnęłabyś po taką pomoc teraz?
Tak, tak, zdecydowanie, dlatego, dlatego projekt Młode Głowy, otwarcie o zdrowiu psychicznym jest tak dla mnie ważny, bo uważam, że sięganie po pomoc w odpowiednim momencie naprawdę jest ważne. Ja tego nie zrobiłam, nie miałam, nie miałam takiej wiedzy, nie miałam właśnie takiego wtedy doświadczenia i chyba, i chyba w tamtym momencie też nie, nie, nie rozumiałam, jak ważne jest to, żeby, żeby podejść do tego kompleksowo, bo różne problemy zagonione, zabiegane, tak zapracowane, one tak naprawdę kiedyś zawsze wracają, więc zachęcam. Otwarcie o zdrowiu psychicznym.